Ile kosztuje L Z X kropka P L? Policzymy. Oferujemy sprawdzenia. Gdy powiem Ci, że za jedno sprawdzenie, czy pojawiło się nowe ogłoszenie, zapłacisz jedną dziesiątą grosza, dalej chcesz to robić sam? Odpowiedz sobie na pytanie, ile wart jest Twój czas, który spędzasz na sprawdzaniu nowych ogłoszeń. Fizycznie nie jesteś w stanie sprawdzać co dwie minuty, czy pojawiło się nowe ogłoszenie i to na wielu serwisach jednocześnie. Tobie zabrakłoby czasu na życie. Dla nas dzięki automatyzacji i nowym technologiom to nie stanowi problemu. Sprawdzenie możesz kupić w formie miesięcznej subskrypcji lub pakietu sprawdzeń. W przypadku subskrypcji jedno sprawdzenie kosztuje od jednej dziesiątej grosza do pół grosza. W przypadku pakietów płacimy od dwudziestu siedmiu setnych grosza do ośmiu dziesiątych grosza za wyszukanie. Sprawdzenie to jedno zapytanie, czy pojawiła się nowa oferta na przykład samochodu, którego szukasz. To tak jak wtedy, kiedy sam sprawdzasz, czy pojawiło się coś nowego, z tym, że L Z X robi to za Ciebie. Może ten film przekona Cię do tego, żeby spróbować czegoś nowego, a wszystkie swoje międzyczasy, w których bierzesz telefon do ręki i sprawdzasz, czy są nowe ogłoszenia, wykorzystasz na coś przyjemniejszego.